dwadzieścia cztery lata od siatki streamera.
Parę razy opowiadałem wam już o największym wykolejeńcu ze sceny streamerskiej, czyli Johnem Somalim. Zasłynął z akcji takich jak wykrzykiwanie haseł nawiązujących do bombardowań atomowych w Hiroshimie, będąc w Japonii,
No.
You know Hiroshima? You, you know Hiroshima? Nagasaki. You know, why you do this? Pearl Harbor? Hiroshima, Nagasaki.
i ogólno pojętym robieniem trzody w obcych krajach.
Co kur... kretyn.
W Korei Południowej troszeczkę za bardzo poleciał, na przykład wykorzystując A I do tworzenia treści graficznych z koreańską youtuberką, czy robienia obscenicznych aktów przy pomniku upamiętniającym kobiety zmuszane do niewolnictwa seksualnego przez japońską armię w trakcie okupacji, albo prowokowania i zaczepiania ludzi na ulicy.
Co kurwa?
Highest volume. How you doing, my nigga? How you? Oh, black. Oh, oh, oh. Hey, hey, hey! Whoa, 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 whoa!
Poskutkowało to aresztowaniem patostreamera i postawieniem go przed koreańskim sądem, gdzie przyznał się do wszystkich zarzutów. No i oczywiście zdążył się już na pierwszej rozprawie kompletnie zbłaźnić, na przykład przychodząc spóźniony i skacowany, ponieważ kilka godzin wcześniej chlał na transmisji.
I just threw up everywhere. Oh my god.
I pewnie pomyślicie, że głębiej w to bagno nie da się wejść.
Co za debil.
Somali ma naprawdę ogromny talent, bo niedługo później został aresztowany, ale tym razem za drwienie z funkcjonariuszy, no i tym razem dostał też bana na chyba już ostatniej platformie, jaka mu została, czyli Party. Nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle istnieje, ale po banach na YouTubie, Twitchu, Kicku i Rumble za dużo mu już nie zostało.
Ja też nie.
Do jego zarzutów regularnie dokładane są kolejne akcje ze streamów, na przykład we wrześniu przebywając w parku puszczał chore wiadomości text to speech, gdzie dosłownie mówi o chęci dopuszczenia się molestowania wobec dzieci, które tam przebywały.
I'm going to jail. I'm gonna get kicked out of here, guys.
No dobra, nie mogłem go zastrzelić po prostu?
Sorry, sorry, guys, sorry. The ringtone, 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 sorry. My ringtone.
Za samo to grozi mu do dziesięciu lat w pace. Nie wiadomo też dokładnie, kiedy odbędzie się jego kolejna rozprawa, ponieważ Korea analizuje wszystkie jego streamy i po prostu co chwilę dokładają mu coś nowego. Na ten moment zarzutów jest aż siedem, w tym między innymi naruszenie prawa antyterrorystycznego, tworzenie deepfake'ów A I, obstrukcja działalności gospodarczej, naruszenie ustawy o mniejszych przestępstwach, czyli na przykład jak nękał ludzi martwą rybą.
Ciężko stwierdzić, ile temu kretynowi może grozić, ale wątpię, by wyrok był lekki.
Co za debil.
Teraz pora na kolejnego dzbana tygodnia, czyli kolejnego patostreamera I R L, któremu podobnie jak do Somaliego, o którym gadaliśmy przed chwilą, grozi sporo lat za kratkami.
Ja? Jednego live'a zrobiłem.
Tym razem mowa o Witalim, czyli rosyjsko-amerykańskim streamerze z Kika, który wcale nie zaczynał swojej działalności od transmisji, a zaczynał od robienia pranków na YouTubie i to jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku. I już wtedy gość miał tendencję
Ja pamiętam, jakiego dupa kiedyś chyba na euro wleciała z cycami na wierzchu, żeby OnlyFans promować.
ciągłego przekraczania granic w pogoni za wyświetleniami. Jego pierwsze filmy są dosłownie zakłócania spokoju i zaczepiania ludzi. Potem zaczęły się pranki, które, nie zgadniecie, też polegały na truciu dupy innym ludziom.
I on pedofil bije, no.
Huh?
Na przykład prosząc losowych ludzi na ulicy o skorzystanie z telefonu, by bez ich wiedzy zadzwonić do swojego dealera.
Hello? I'm using a stranger's phone. You guys, you guys want some dope? I got everything. I got heroin, I got whatever you want. I got oxys.
Prankowanie przechodniów udając rosyjskiego płatnego mordercę,
What the fuck? Transactions completed. Yes, I got the hey. I, I got the suspect.
a potem standardowo, jak typowy amerykański prankster, zaczął robić ustawione filmy.
Let's go out to dinner.
You know, I don't usually go out to dinner with people.
Tak zwany gold digger prank.
I don't usually ask twice, but you sure you don't want to go out with me?
Well, I might be able to go out to dinner with you.
Oh, now you want to.
I co ciekawe, no to sam wielokrotnie cisnął innych pranksterów o to, że ci ustawiają swoje pranki.
All these other YouTube pranksters that you see, they're all fake. FouseyTube, you're the biggest bitch on YouTube. You're a crybaby. You had guts to say that ninety-nine percent pranks are fake.
Kiedy pranki zaczęły słabiej iść, czyli ludzie zaczęli orientować się, że większość z nich to są ustawki i przy okazji YouTube zaczął ograniczać zasięgowo te wszystkie filmy ze względu na zmiany w regulaminie, to Witali zaczął wbiegać na boiska. Na przykład podczas meczu o Puchar Świata Piłki Nożnej wbiegł półnago na murawę. Wtedy akcja poniosła się szerokim echem, wychodząc poza jego dotychczasową bańkę, jednak od tego momentu jego kariera zaczęła lecieć w dół. Za swoje wtargnięcia na mecze bardzo często kończył w aresztach i posuwał się nawet o krok dalej, czyli na przykład w dwa tysiące dwudziestym podczas pobytu w Egipcie wdrapał się na piramidę. Potem okazało się, że będąc ciężko wyjebanym, pobił biegaczkę, którą zaczął okładać po głowie i klatce piersiowej i znowu został aresztowany, ale nie na długo, ponieważ po wpłacie kaucji został wypuszczony na wolność. Przez te lata cugów narkotykowych i aresztowań jego kanał kompletnie umarł, więc jak na upadniętego youtubera przystało, przeniósł się na Kika, gdzie mógł sobie pozwolić na znacznie mocniejszy content niż na YouTubie.
Co za ćpun skończony, nie?
I tam jako swój główny nurt kontentowy obrał sobie łapanie pedofilii. Chociaż bardzo ciężko tak to nazwać, bo wszystkie te jego streamy z rzekomego polowania na P D F-ów przypominały bardziej robienie jakiegoś show pod content i klipy na Twittera, żeby nachapać na tym jak największe zasięgi. I to nie jest tak, że za tymi streamami szło coś dobrego, że okej, namierzył jakiegoś P D F-a, złapał go, zaniósł na policję, P D F skazany, super jest, jednego mniej. Absolutnie tak nie było, bo Witali łapał takich oponentów ze swoimi kolegami, a następnie upadlał ich ku uciesze widzów.
Come on, let me shower you. Put your head in. Put your head in. Put your fucking head in, bro. Good. Put your head in and stay. Stay.
Na przykład jednemu z nich zaczął golić głowę oraz brwi,
Water. Water. You are, aren't you?
You have to do the eyebrows, bro.
innego straszył żywym aligatorem.
Take a good look in there, bro. Take a good freaking look at that.
I tych akcji było znacznie więcej, podczas wielu z nich dochodziło nawet do samosądnych, ciężkich pobić czy bezpośrednich nokautów. I wiadomo, pewnie dużo osób pomyśli, no ale im się należało. I pewnie w jakimś stopniu tak, tylko robiąc to pod show na streama, Witali wyłącznie sprawiał, że miał z tego wiralowego shota, a goście nie ponosili żadnych prawnych konsekwencji. Zresztą te jego interwencje wyglądały tak, a goście nie ponosili żadnych
Czy to jest six nine?
prawnych konsekwencji. Zresztą te jego interwencje wyglądały też na tyle podejrzanie, że wiele osób zaczęło spekulować, czy przypadkiem to również nie jest powrót do jego pranków i po prostu robienie ustawek. Z narastającymi kontrowersjami wokół kontentu łapania P D F-ów, Witali stwierdził, że musi zmienić kierunek.
Lil Pump? Okej.
No i tak zmienił, że może już kurwa nigdzie nie iść. Znaczy, może siedzieć. Tropem naszego poprzednika Somaliego, Witali udał się za granicę tworzyć content. Był w Tajlandii czy też Meksyku, ale prawdziwy Meksyk wydarzył się dopiero na Filipinach. Jak ty leżysz w ogóle? Jak tak koty leżą? Ona żyje jak coś. Ona naprawdę żyje. No i co tam robił nasz streamer? No zachowywał się jak kompletny degenerat i odklejeniec. Oglądając te szoty widzimy dziesięciolatka zamkniętego w ciele dorosłego faceta. Zachowywał się kompletnie żałośnie, na przykład dosłownie okradając ludzi.
Madame. Madame, Sorry. I'm gonna rob you if you keep walking away.
Co więcej, nawet i samych funkcjonariuszy.
Can I shove this up your booty?
What?
Is that okay or no?
A to wszystko nasz czosnek uwieczniał na transmisji I R L.
I have a question for you. Can I give you a kiss? No, no, I have a question for you.
Nękał przypadkowych przechodniów, wyzywając ich, utrudniał ludziom pracę.
Hello. Hello. Let me hold it. Hello.
W jednym z przypadków nawet ukradł funkcjonariuszowi motocykl.
Co za kurwa debil.
Okay.
I co oni, k***a, czemu go nie zastrzeli?
Hulihin mo, kuya. Hulihin mo. Hulihin mo yan.
Jeden z Amerykanów, który mieszka tam na miejscu i widział, co Witali odpierdziela na tych streamach, poszedł go skonfrontować face to face.
When when you show up here in the Philippines and you genuinely start like interacting with people here and you're you're messing around with them, I know it's a joke to you, but for the people here, they work hard, bro.
Co zabawne, to Witali, odpierdalając te wszystkie rzeczy, robił taki damage control i na przykład kupował jakimś biednym ludziom rzeczy albo rozdawał na ulicy pieniądze z wielkiego pliku banknotów, czyli tak zwany klasyczek. I niektórzy używają tego, aby go bronić, no bo w końcu pomagał, tak? Więc yy, wyrównuje się. Może być chujowym człowiekiem.
<laughs> That's my only fan left in the chat.
W każdym razie długo nie musiało minąć, aby nasz przygłup został aresztowany. Początkowo informowano, że po prostu zostanie deportowany z kraju, ale z najnowszych informacji dowiadujemy się, że deportacja została wstrzymana, a Witali stanie przed sądem. Postawiono mu zarzuty takie jak bezprawne nękanie, wywoływanie alarmu i skandalu, czy próba kradzieży.
Mo. Hulihin.
Za to wszystko grozi mu nawet do dwunastu lat więzienia, a władze <laughs> filipińskie poinformowały, że chcą zrobić z niego przykład. Warto dodać, że warunki w filipińskich więzieniach nie należą do najlepszych. Często przez ich przeludnienie mówi się o braku jedzenia dla osadzonych, czy też rozprzestrzenianiu się paskudnych chorób, takich jak gruźlica. Mimo wszystko streamer na nagraniach sądu nie wyglądał, jakby był specjalnie przejęty tą sprawą, a wręcz z dumą patrzy na klipy, które władze odtwarzają mu w sądzie, zachowując się mocno nie na miejscu, i podobnie to wygląda na jego mugshocie, gdzie po prostu głupkawo się uśmiecha. Obecnie Witali przebywa w areszcie biura imigracyjnego, oczekując na proces, a władze filipińskie podkreślają, że osoby naruszające lokalne prawo będą pociągane do odpowiedzialności.
Co za kurwa kretyn, nie?
Wychodzi na to, że streamerów I R L za granicą odkleja od orbity, co widzimy też w Polsce. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o sytuacji Witaliego i czy według was powinien zostać deportowany.
No ale to jest taka, taka prawda, no kurwa, odpalasz streama I R L i jak kurwa, nie bijesz gei, kurwa, bo nie wiem, nie gadasz do najebanych dup, to ludzie mówią, o kurwa, typa, ja pierdolę, kurwa, spierdolę. No i tak to właśnie jest. No dobra, a gdzie tu dwadzieścia cztery lata? Co to jest kurwa, za clickbait?